Cześć, tu Beata. Dziś mamy czwartek, 27 sierpnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to siódemka mieczy. Siódemka mieczy często przypomina nam, aby przemyśleć nasze motywy i nasz sposób działania. Jesteśmy w żywiole powietrza, a więc często mamy jakieś zamiary i z jakąś intencją działamy. I właśnie dziś dobrze będzie je przemyśleć, aby nie działać na przymus, aby nie działać na pokaz, aby nie było to troszeczkę na zasadzie udawania czy zmuszania się. Dlatego, że to będzie prowadziło do braku stabilizacji, do takiego ciskania się, szarpania się i tak możemy dzisiaj odczuwać właśnie. Warto więc przyjrzeć się temu, czy nasze działania nie są, czy nasz sposób komunikacji, czy to, co chcemy wyrazić, to nie są tylko puste gesty, puste słowa. To będzie po prostu bardzo łatwo wychwycić dzisiaj i nie tylko przez nas, ale przez osoby, z którymi będziemy mieli kontakt. Ta karta to też jest takie przypomnienie, że czasami zbyt dużo albo zbyt długo zastanawiamy się, czy aby powinniśmy zrobić tak czy inaczej. Zazwyczaj, kiedy robimy to zbyt długo, najprawdopodobniej już przeczuwamy, że sposób działania będzie zły, że to, co chcemy zrobić, nie będzie właściwe, że albo siebie skrzywdzimy, albo kogoś skrzywdzimy, albo po prostu będziemy działać na przymus. Ta siódemka mieczy też często jest dla mnie taką kartą oglądania się nieustannie przez ramię. Tak cały czas będziemy na to patrzeć. A to będzie prowadziło do sporów, do irytacji, do braku odpoczynku, do właściwie poczucia daremności naszych działań. My jesteśmy w tarocie Pagan Tarot, czy w tarocie pogańskim. Ja spróbuję to wyostrzyć, proszę. Tutaj ona stoi i tak się zastanawia, czy ona powinna, czy nie powinna tam pójść. A tak naprawdę siódemka mieczy zaprasza, żeby otworzyć się na innych ludzi, nawiązać kontakty, rozszerzyć nawet krąg znajomych, tak? Ona tutaj stoi i zastanawia się, czy tam podejść. I nie bać się tego, że być może ktoś zrobi krzywdę, że być może... To jest takie bycie w takiej gotowości. A to znaczy to oglądanie się przez ramię, o czym powiedziałam wcześniej. To właśnie dzięki tym nowym znajomościom będziemy mieć szansę na to, żeby przyjrzeć się naszym działaniom, które będą owocowały w przyszłości i one będą dla nas wtedy właśnie wyjątkowo korzystne. Myślę, że to też jest taki fajny czas, żeby przyjrzeć się, czego tak naprawdę pragniemy, gdzie poszukujemy równowagi, harmonii, gdzie poszukujemy spokoju, albo w ogóle, jeżeli nie poszukujemy, to warto o tym pomyśleć, jakby zastanowić się, gdzie możemy znaleźć. Jeszcze raz zaznaczę, niczego nie należy robić na przymus, tak? Ponieważ w dłuższej perspektywie to naprawdę się nie obroni. To prędzej czy później runie i najczęściej runie z przytupem.
Więc nie działaj tylko na pokaz, albo nie działajmy dzisiejszego dnia tylko na pokaz, tylko po to, żeby udowodnić coś komuś, sobie. Ja też to odbieram, takie działanie na pokaz odbieram też jako takie przepalanie, puste przepalanie energii. Takie, wiecie, wykorzystywanie jej zupełnie nie tam, gdzie trzeba. Ponieważ nie uzyskamy tego, czego chcemy. W dłuższej perspektywie absolutnie tego nie uzyskamy. Więc myślę, że warto przyjrzeć się, gdzie angażujemy swój czas, tak? Jeżeli nie masz ochoty w tej chwili na kontakt z jakimiś ludźmi, to po prostu sobie odpuść. Nie ma naprawdę nic gorszego niż działanie na przymus, niż tak zwane puste gesty, puste słowa. To tak jakbyśmy popatrzyli, ja jak często tak sobie próbuję to wyobrazić, to tak jak się uśmiechamy tylko ustami, a oczy nasze dalej są albo poważne, albo obserwujące wybitnie i tak nie, jak się uśmiechamy, to uśmiechamy się całą twarzą, kiedy jesteśmy naprawdę radośni. Do niczego się nie zmuszajmy, dlatego że do niczego to nie doprowadzi. I to działanie na pokaz będzie naprawdę trudne, więc dlatego siódemka mieczy, chociaż tak na pierwszy rzut oka może się to nie wydawać, ale w tej talii jest to ładnie pokazane. Otwórzmy się na innych ludzi, otwórzmy się na nowe znajomości, odważmy się zadziałać, tak? Ona stoi tutaj za drzewem, skryta i patrzy, co się tam dzieje. Poznawajmy nowych ludzi, poszerzajmy swoje grono znajomych, dlatego że to będzie bardzo wartościowe, a szczególnie jeżeli nie mamy na to ochoty w tej chwili, w porządku, zostawmy to na później. Nie zmuszajmy się do niczego, bo to naprawdę w dłuższej perspektywie zupełnie ani nam się nie opłaci, ja już nie mówię tylko w takim materialnym wydźwięku, ani dla nas nie będzie dobre, ani dla tego kogoś, kogo poznamy, też nie będzie to korzystne. I myślę, że to taka fajna karta przypominająca o tym, żeby zweryfikować swoje motywy. I to jest takie przesłanie na dzisiaj. Mam nadzieję, że uda nam się je wykorzystać. Pozdrawiam i do usłyszenia.